Wczoraj polska reprezentacja niestety przegrała z Finlandią. Abyśmy my jako Polska nie przegrali 26 czerwca 2025 roku. A co pod tą datą się kryje? Pod tą datą kryje się dzień, w którym kończą się konsultacje społeczne, jeśli chodzi o zmiany dotyczące nowych norm spalin, nowych norm urządzeń grzewczych po prostu. I tak pokrótce Wam tylko powiem, o czym te normy nowe mają mówić. Przede wszystkim ma być obniżona norma, jeśli chodzi o pyły. Dokładnie do 5 mg. A co to oznacza? To oznacza, że każdy jeden kocioł będzie musiał mieć założony co? Elektrofiltr. Fajne urządzenie, ale trzeba go niestety obsługiwać serwisowo, to po pierwsze, czyli inaczej mówiąc generuje nam koszty i przede wszystkim samo urządzenie jest bardzo kosztowne. A jeśli mamy już konsultacje społeczne nam się kończą, czyli podejrzewam, że takie nowe normy wejdą gdzieś w 27 lub w 28 roku. Także jedna rzecz, jeśli chcecie kupić kocioł na drewno, dobry kocioł, jeśli chcecie kupić dobry kocioł na pelet, który nie jest jeszcze bardzo rozbudowany, aby spełniać najnowsze normy, a który będzie można użytkować przez następne 20 lat, to warto się zastanowić i kupić go do tego roku 2027, w którym wejdzie najprawdopodobniej już nowa dyrektywa odnośnie właśnie tych zmian na nowe normy. Zastanówcie się i jak coś, zapraszam do zapoznania się z ofertą właśnie takich urządzeń grzewczych, które jeszcze spełniają obecne wymagania, które możecie otrzymać na dotację, a które nie będą musiały spełniać tych najnowszych norm.